Okej. Musisz się teraz określić. 100 tysięcy pytań, dwie odpowiedzi. Tak lub nie i prościej nie będzie. Więc proszę cię, odpowiedz szczerze. Czy rano wstajesz z uśmiechem na twarzy? Żyjesz, czy już tylko chodzisz do pracy? W końcu zagadasz do tego chłopaka. Czy liczysz na to, że cię zauważy? Czy znów naprawdę musiałaś to zażyć? Bierzesz świadomie, czy to już jest nawyk? Czy nie umiesz inaczej odpoczywać? Nie lubisz trzeźwości, więc ją zabijasz? Ktoś czeka na ciebie i tęskni. I nie tym razem nie chodzi o pieski. Dotrzymałaś którąkolwiek z obietnic, czy zapomniałaś każdą po kolei? Nie macie, nie było, nigdy nie będzie. Czy myślisz o nim to co w SMS-ie wysłałaś wczoraj pod wpływem emocji? Czy może przeszło ci po jednej nocy? Błądzisz nocami, czy normalnie sypiasz? Czasami tęsknisz do tamtego życia. Czy już ci przeszło i się pogodziłaś, że nie ma go, nigdy nie będzie, to finał? Nie płacz już po nim, bo... Nie płacz już po nim, bo zmyjesz makijaż. Powiedz mi, po co to znowu zaczynasz? Dzwonisz do niego, słyszysz tylko sygnał, abonent chwilowo cię nie chce, no bywa. Byłaś już u psychologa, usunęłaś już TikToka, przeglądasz snapy sprzed roku, czy może je trzymasz pod kluczem i chowasz? Stop, stój, musisz ochłonąć, overthinking znów cię pochłonął. Dużo myślisz, a nie ma po co. Wyłącz telefon i wyśpij się w końcu. Daj spokój z przyzwyczajeniem, stąpasz po linie, już nie było cieńszej. Zaglądasz w przepaść i śmiejesz się z niej. Upadek zaboli cię jak ukąszenie. Stop, stój, musisz oddychać. Nie da się zawsze idealnie wypaść. Dużo myślisz, a nie ma sensu. Zrobiłaś wszystko, to jego decyzja. Daj spokój z postanowieniem. To co mówiłaś to inne wcielenie. Patrzę ci w oczy i kłamie i śmieję się. Może je w końcu sprowadzisz na ziemię. Lepiej się dobrze zastanów, odpowiadasz raz. Czy zawsze zakładasz maskę pod twarz? Czy jak jesteś zła, to zawsze musisz chlać? Czy jak jesteś smutna, zawsze musisz ćpać? Czy czujesz się kurwa jak puzel, co tu nie pasuje? Czy potrzebujesz się wygadać? Czy ten utwór cię aż tak angażuje, że odpowiedziałaś na wszystkie pytania? Nie możesz wiecznie uciekać od odpowiedzi przed przeszłością, yeah. Chyba konieczny jest lekarz, serce cię boli, upijasz się co noc, yeah. Udajesz, że jesteś grzeczna, a masz ochotę rozpierdolić pokój. Chcesz się ukrywać przed sobą, zrobisz sobie krzywdę, drzemie w tobie potwór, o. Za dużo myślisz, zabija cię to. Zabija, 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 zabija. Zabija, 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 zabija.